Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć próg 1000 subskrypcji. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, kliknijcie przycisk subskrybuj. To tylko jedno kliknięcie dla Was, ale dla mnie to potężna motywacja do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Witajcie, drodzy widzowie kanału. Dzisiaj przedstawiamy Wam nowy odcinek na temat tego, jak Łukaszenka w latach 90. rozwiązał problem ze złodziejami w prawie i rozprawił się ze wszystkimi zorganizowanymi grupami przestępczymi w kraju. Szalone lata 90. W Rosji ludzie wciąż pamiętają tę niestabilność, brak pieniędzy, pracę za bochenek chleba i dominację grup przestępczych. W większości państw poradzieckich sytuacja wyglądała podobnie, ale dla Białorusi bezprawie skończyło się, gdy do władzy doszedł Aleksander Łukaszenka. Próbował uczynić Białoruś najbezpieczniejszym krajem w przestrzeni poradzieckiej. Tak, Białoruś na samym początku lat 90. również znajdowała się pod jarzmem gangów przestępczych. Tam też byli autorytety świata przestępczego. Dzielono terytoria, dochodziło do pogromów i porachunków. Ten kraj stał się dla świata złodziei łakomym kąskiem. Przez terytorium Białorusi przebiegały szlaki tranzytowe do krajów zachodnich. W tamtych latach nie dało się przejechać samochodem z Moskwy do Berlina przez białoruski Brześć. Bandyci czekali, zatrzymywali samochody, często okradali. Na drogach Białorusi znajdowano zwłoki kierowców i pasażerów, którzy zdecydowali się na podróż. Sądząc po raportach milicyjnych, we wczesnych latach 90. w każdym białoruskim regionie ludzie znikali na więcej niż dobę i rzadko kto pozostawał przy życiu. Później śledztwa w sprawach przestępstw szły źle, a bandyci pozostawali bezkarni. Wzrastało bezprawie i napływ do kraju tzw. gości z południa. Kaukasczycy przenikali do sfery handlu, chwytali okazję. Na Białorusi kwitł reket, oszustwa finansowe, prostytucja, transakcje walutowe, handel narkotykami, ogólnie najbardziej jawny bandytyzm. Życie przestało być spokojne. Wszelkiego rodzaju autorytety i złodzieje w prawie pragnęli zagarnąć dla siebie całe obszary działalności. Kaukasczycy też nie chcieli zostawać w tyle. Co więcej, odbywały się koronacje białoruskiej odmiany złodziei. Oczywiście na terytorium Białorusi było wielu różnych przedstawicieli Kaukazu, ale najwięcej Czeczenów, zwłaszcza w Brześciu.
Tam nawet ulica oficjalnie nazwana ulicą Bogdanczuka była przezywana ulicą Dudajewa, ponieważ mieszkało na niej około 2 do 3 tysięcy Czeczenów. Powstawały etniczne getta. W latach 1992-93 jeden z przyjezdnych zabił uczennicę, co wywołało wrzawę wśród miejscowych. Pod budynkiem Komitetu Wykonawczego zebrały się młode kobiety i mężczyźni, żądając eksmisji Kaukasczyków z miasta. Dołączyli też biznesmeni zmęczeni ciągłymi groźbami i wymuszeniami. Rada Miejska Brześcia nie angażowała się w walkę z lokalnymi ekstremistami. Po prostu wzięła i anulowała tymczasowy meldunek wszystkich przedstawicieli Kaukazu. Musieli wyjechać do innych regionów Białorusi, ponieważ w Brześciu zaostrzono kontrolę tą paszportową. Stopniowo te środki zaczęto stosować w całym kraju. W 1994 roku odbyły się pierwsze wybory prezydenckie na Białorusi. W pierwszej turze nie wyłoniono lidera, a w drugiej wygrał Aleksander Łukaszenka, zdobywając 81% głosów. Oczywiście pierwszy prezydent otrzymał kraj, w którym życie było nie tylko trudne, ale i straszne. Gospodarka się rozpadała, wszystkie struktury były oplecione przez klany przestępcze. Pod koniec 1994 roku istniało około 150 zorganizowanych grup przestępczych, w każdej działało 50 lub więcej osób. Tylko w 1993 roku popełniono ponad 100 tysięcy przestępstw. Dla porównania w 1988 roku mniej niż 50 tysięcy. Ludzie bali się żyć w dosłownym tego słowa znaczeniu. Nowy przywódca kraju natychmiast zaczął przywracać porządek. W lutym 1995 roku do więzienia trafił Piotr Naumienka, pseudonim Naum, najbardziej znany autorytatywny wymuszacz na Białorusi, pochodzący z Witebska. Oskarżono go o organizowanie grup przestępczych. Nie chciał się przyznać, dlatego po kilku miesiącach zmarł nagle w areszcie śledczym. Dokumenty wskazywały na przedawkowanie narkotyków. Jego miejsce szybko zajął Władimir Szczawlik. Ale w pierwszych latach Łukaszenka nie mógł w pełni poświęcić swojej władzy walce z przestępczością. Musiał też walczyć z opozycją, a sytuacja kryminogenna początkowo tylko się pogarszała. Pod koniec 1996 roku w kraju było już około 300 band, w skład których wchodziło około 3000 osób. W 1997 roku popełnili już 130 tysięcy przestępstw. Cierpliwość władz się wyczerpała. W czerwcu 1997 roku przyjęto ustawę o środkach walki z przestępczością zorganizowaną i korupcją oraz utworzono Komitet Kontroli Państwowej.
Dla zbirów nadeszły czarne czasy, rozpoczęło się bezlitosne polowanie na bandytów. Po 4 latach w Republice bandy zniknęły. Fakt ten jest niezaprzeczalny. Uznają go wszyscy, nawet ci, którzy nie popierają Łukaszenki. Jak udało się wykonać tak ogromną pracę w tak krótkim czasie i w trudnych warunkach? Punktem zwrotnym w konfrontacji z grupami przestępczymi było zabójstwo deputowanego w Mohylewie. Jewgienij Mikołucki, szef Komitetu Kontroli Państwowej i członek Izby Reprezentantów, prawie natychmiast zaczął polować na złodziei. Pod koniec września, po Nowym Roku, deputowany żartem lub serio powiedział, że obiecano wysłać snajpera po jego duszę. 6 października 1997 roku Mikołucki został zlikwidowany. Wychodził z klatki schodowej z żoną, wsiadł do samochodu, który wybuchł. Żona deputowanego z ciężkimi obrażeniami trafiła do szpitala, a on sam nie przeżył. Zabójstwo było głośne i jeśli gangsterzy chcieli zastraszyć władzę, to im się nie udało. Przeciwnie, miało to dla bandytów najpoważniejsze konsekwencje. Następnego dnia Łukaszenka wydał oświadczenie. Przestępcy od dawna zbliżali się do prezydenta. Nie udało się, więc postanowili zacząć od ludzi, którzy byli obok niego i zawsze wykonywali jego wolę. Zbyt długo rozmawialiśmy z tymi szumowinami i w rezultacie tracimy naszych ludzi. Śledztwo wykazało, że w morderstwo zamieszane były także struktury siłowe, a skala działalności przestępców była niesamowicie duża. Prezydent obiecał, że wszyscy funkcjonariusze organów ścigania zostaną objęci nadzorem, aby stworzyć im odpowiednie warunki pracy. 23 października 1997 roku podpisano dekret o pilnych środkach walki z terroryzmem i innymi szczególnie niebezpiecznymi przestępstwami z użyciem przemocy. Dokument pozwalał funkcjonariuszom na zatrzymywanie podejrzanych o działalność przestępczą na okres do 1 miesiąca bez wyjaśnienia przyczyny zatrzymania. Zwrócono szczególną uwagę na wszystkie fronty, zwłaszcza na autostradę Brześć-Moskwa, gdzie mobilne grupy zajmowały się likwidacją bandytów. Otwarto wiele spraw korupcyjnych i zaostrzono kontrolę paszportową. Następnie prezydent w kolejnym dekrecie zezwolił na stosowanie rozszerzonych uprawnień w stosunku do niebezpiecznych przestępców i terrorystów. Dekret obowiązywał przez 4 lata. Oprócz tego stosowano inne metody nacisku. Za czasów Łukaszenki zwiększono kadry milicji. Stosowali taką metodę walki. Funkcjonariusze łapali bandytów jeżdżących drogimi zagranicznymi samochodami. Podchodzili do nich na stacjach benzynowych i proponowali udanie się na komisariat. Jeśli bandyta odmawiał, siłą wpychano go do bagażnika, gdzie rozpylano gaz łzawiący. Inny sposób. Milicjanci w cywilnych ubraniach jeździli drogim samochodem po autostradach.
aby złapać bandytów napadających na zwykłych kierowców. Czekali, aż bandyci sami ich zatrzymają, a potem po prostu pozbywali się napastników, oszczędzając budżet państwa na sądy i śledztwa. Stosowali te same metody, co sami gangsterzy. Kawiarnie należące do osób z Kaukazu zaczęły czuć się na Białorusi bardzo niekomfortowo. Mieli nadzieję przeczekać rządy Łukaszenki, ale zaczęto ich nieustannie kontrolować. Białorusini przestali kupować towary od Kaukasczyków, omijając ich stoiska. Początkowo próbowali jakoś utrzymać kontrolę, ale stało się jasne, że życie na Białorusi jest nieopłacalne i uciekli do Rosji. Pod koniec lat 90. w Brześciu zostało tylko kilkudziesięciu Czeczenów. Chociaż to właśnie Łukaszenka pomagał uchodźcom czeczeńskim, gdy chcieli przenieść się do Europy podczas II wojny czeczeńskiej, ale tam ich nie przyjęto. Pod koniec lat 90. na Białorusi w niewyjaśnionych okolicznościach zaczęli znikać znani autorytety przestępczy. Szczawlik, lider zorganizowanej grupy przestępczej, zniknął bez śladu latem 1999 roku. Rok później, w 2000 roku, zginął trzeci wpływowy złodziej, Giennadij Łukaszow, w pobliżu klubu nocnego w Witebsku. Wyeliminowano go strzałem z karabinu snajperskiego lub maszynowego. Kiedy Łukaszenka przybył do obwodu homelskiego, w jednym z przemówień dał do zrozumienia, dlaczego ci bandyci zniknęli. Obiecał, że jeśli gdzieś w kraju ktoś spróbuje stworzyć grupę gangsterską, znajdą go i urwą głowy tym szefom przestępczym. Powiedział, że wciąż są znane ciała i jeśli ktoś z nich zacznie się ruszać, szybko tego pożałuje. Stopniowo ci, którzy nie wyjechali z Białorusi na czas, znikali. Krążyły plotki, że wywożono ich do lasów gdzieś przy obwodnicy Mińska i tam rozmawiano, strzelając nad głowami. To przyniosło owoce. Z Białorusi uciekli nawet ci, którzy długo się ukrywali. W czerwcu 1999 roku morderca Jewgienija Mikołuckiego został skazany na długoletnie więzienie. Obecnie większość przestępstw na Białorusi ma charakter drobny lub osobisty. Oczywiście trudno wszystko upilnować, zdarzają się drobne szantaże, skorumpowani urzędnicy, oszuści itd., ale od dawna nie było w tym kraju poważnych przestępstw zorganizowanych. Dziękujemy Łukaszence za tak drastyczne środki. Chcielibyśmy zobaczyć i dowiedzieć się jeszcze więcej ciekawych faktów o nieznanej historii Rosji. Spróbujemy przekazać każdemu widzowi prawdziwą, nieznaną historię Rosji. Dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia pierwszego tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, choć trochę poruszyły wasze serca, proszę wesprzyjcie mnie, klikając przycisk subskrybuj.
Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by dalej pisać i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych historii. Do zobaczenia w kolejnym filmie.